Welcome to the crack house.
Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złotem, to staje się złotem.
Midas, Midas, Midas.
Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złotem, to staje się złotem.
Midas, Midas, Midas.
Kiedyś nic, tylko szary blok, pijaczyny na ławeczkach. Tysiąc złotych mam w karmanie, bajzel w bani, układany włos. Polo, Ralph, koszula, taka z galerii Mokotów, tak. Zawsze Cartiera, okular, tak sobie spędzam noc wśród gwiazd. Słucham historii w Marriocie, spodnie w kantu, pożyczam kasę. Nie chcę mieszkać w namiocie, tracę przez to dystans czasem. Lichwa trwa, ruletka się kręci, rosną do wódeczki mi chęci. Kryśka ma na piętnaście procent i tak sobie spłacam stóweczkę miesięcznie. Gdybym miał wybór, to powtórzyłbym to wszystko jeszcze raz i powkurwiałbym ich wszystkich jeszcze raz. Nie żałuję pięknych lat, był świetny czas. Ja jestem skałą, spływa ze mnie wieczny kwas. Ja powtórzyłbym to wszystko jeszcze raz i powkurwiałbym ich wszystkich jeszcze raz. Nie żałuję pięknych lat, był świetny czas. Ja jestem skałą, spływa ze mnie wieczny kwas.
Wszystko, wszystko,
Czego tylko dotknę,
czego tylko dotknę,
to staje się złotem,
to staje się złotem,
to staje się złotem.
Midas, Midas, Midas.
Wszystko,
wszystko,
czego tylko dotknę,
czego tylko dotknę,
to staje się złotem,
to staje się złotem,
to staje się złotem.
Midas, Midas, Midas.
Moim idolem był Wojtek P, jedenaście lub dwadzieścia dziewięć, pięć numerów albo kończę grę. Whisky w szklance i krew na niebie. Wyzywam krupiera, szatniarkę, ochronę. Wszyscy na bok, się znam z dyrektorem. Ciśnienie mi rośnie ostatnim żetonem. Obstawiam ósemkę i trafiam, jest ogień. Byłem żebrakiem, kończyłem królem i znowu żebrakiem. Już nie pamiętam, ile razy upadłem, tyle razy mierzyłem się z diabłem. Oszlifowało mi to mój charakter. Jestem bossem, co nie chce być bossem. Człowiekiem południa, co mierzy się z losem. Szacun do ludzi, do braci, do bliskich, a reszta ma problem. Gdybym miał wybór, to powtórzyłbym to wszystko jeszcze raz i powkurwiałbym ich wszystkich jeszcze raz. Nie żałuję pięknych lat, był świetny czas. Ja jestem skałą, spływa ze mnie wieczny kwas. Ja powtórzyłbym to wszystko jeszcze raz i powkurwiałbym ich wszystkich jeszcze raz. Nie żałuję pięknych lat, był świetny czas. Ja jestem skałą, spływa ze mnie wieczny kwas.
Wszystko, wszystko,
Czego tylko dotknę,
czego tylko
To staje się złotem.
To staje się złotem.
To staje się złotem.
Midas, Midas, Midas.
Wszystko,
Wszystko,
czego tylko dotknę,
czego tylko dotknę,
to staje się złotem.
To staje się złotem.
To staje się złotem.
Midas, Midas, Midas.
Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złotem. To staje się złotem.
Midas, Midas, Midas.
Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złotem. To staje się złotem.
Midas, Midas, Midas.